Partnerstwo publiczno-prywatne nie jest jeszcze popularną formą współpracy przy budowie czy też modernizacji infrastruktury publicznej. Ruda Śląska po raz pierwszy zdecydowała się na wykorzystanie właśnie takiej formuły przy termomodernizacji placówek oświatowych i montażu urządzeń do monitorowania zużycia energii.
Partnerstwo publiczno-prywatne to jest specyficzny sposób realizacji zadań publicznych. Ono jest o tyle lepsze i w zadaniach, których urząd musi pozyskiwać nowe know-how. Duża masa specjalistów, która byłaby potrzebna, żeby zrozumieć zasady oszczędności energii, systemy informatyczne, kosztowałoby z natury rzeczy Urząd Miasta o wiele więcej. W takim wypadku warto skorzystać z wiedzy i doświadczenia partnerów prywatnych. Gdy korzystamy z tego doświadczenia, to za mniejsze pieniądze jesteśmy w stanie pozyskać lepsze rozwiązania. Stąd w przetargach czy w zamówieniach, w których warto korzystać z nowoczesnych technologii, warto korzystać z tego systemu, systemu partnerstwa publiczno-prywatnego, bo my oprócz pieniędzy pozyskujemy dosyć tanio wiedzę, za którą normalnie byśmy musieli dużo zapłacić.
W ramach partnerstwa publiczno-prywatnego 7 rudzkich placówek oświatowych poddanych zostanie kompleksowej termomodernizacji, a 12 obiektów, w tym 5, które zmodernizowane były w latach wcześniejszych, zostanie wyposażonych w system monitorujący i optymalizujący zużycie energii cieplnej i elektrycznej. Inwestycję tą zrealizuje konsorcjum firm Siemens i Siemens Finance. Umowę w tej kwestii zawarto w rudzkim magistracie.
Jest to ciekawa formuła, chociaż tak jak już tu na konferencji prasowej powiedziałam, dość trudna. Nie wszystkie przepisy jeszcze są spójne, ale warto korzystać. My tutaj skorzystaliśmy z doświadczeń Radzionkowa. Zresztą pan Krzysztof Kula, który jest koordynatorem tych wszystkich u nas umów, ma bardzo duże doświadczenie w tej dziedzinie. Dzięki temu możemy szybciej doprowadzić, że nasze miasto będzie bardzo ładne, że będziemy mieć duże oszczędności, bo nie na wszystko środków nam w budżecie miasta starcza. To jest, tak jak powiedziałam wcześniej, pierwsza taka umowa, kolejna to są cmentarze, już żeśmy negocjacje ogłosili, a następnie chcemy również iść w kierunku inteligentnego miasta, czyli oświetlenie inteligentne w całym naszym mieście i inteligentny monitoring miasta.
Realizacja założeń projektowych kosztowała będzie ponad 14 milionów złotych i zostanie sfinansowana przez partnera prywatnego. Przez 10 lat Ruda Śląska płaciła będzie konsorcjum za wykonane prace, a w tym czasie firma utrzymywać będzie odpowiednie parametry zużycia energii w obiektach. Termomodernizacja oraz instalacja w obiektach oświatowych monitoringu energii ma przynieść oszczędności przekraczające 4 miliony złotych. Realizacja inwestycji trwała będzie kilkanaście miesięcy.
Nasz partner prywatny, czy akurat w tym przypadku konsorcjum Siemens, w pierwszej kolejności dokona termomodernizacji. Ta termomodernizacja została przez nas jakoś tam nakierowana Znaczy mam tu na myśli to, że zanim wytypowaliśmy te konkretne obiekty, przejechaliśmy po nich i czystym gospodarskim okiem spojrzeliśmy na to, co w tych obiektach trzeba zrobić. Wiadomo, zakres potrzeb jest o wiele większy, natomiast chodziło tu głównie o to, żeby wszystkie roboty miały ścisły związek z samą termomodernizacją. Już później po etapie samego wykonania prac budowlanych firma Siemens wchodzi, nieładnie mówiąc, ze swoimi urządzeniami, albo tak jak tu pan prezes powiedział, być może nawet już wcześniej wprowadzi tam swoje urządzenia. Dzięki temu można będzie skutecznie monitorować to zużycie i nim kierować.
System <clears throat> monitoringu i zarządzania ma pewne cechy. Znaczy tak, jedną cechą jest to, że wszystkie obiekty są podłączone zdalnie i dwa elementy są jakby kluczowe, to znaczy jedne to są elementy pobierające dane o zużyciu, czyli liczniki energii cieplnej i elektrycznej, ewentualnie wody. I elementy tak zwane wykonawcze, czyli ustalające temperatury, przestawiające zawory, włączające czy wyłączające jakieś urządzenia. No a jednocześnie oczywiście ten system jest jakby narzędziem dla inżynierów, którzy nie tylko mają wiedzę, powiedzmy, szkolną, ale również doświadczenie, żeby wiedzieć, jak obiekty reagują i jakie zmiany należy wykonywać, żeby uzyskać efekt.
Termomodernizacje wraz z monitoringiem zużycia energii zostaną przeprowadzone w gimnazjum nr 2, przedszkolu nr 42, przedszkolu nr 40, przedszkolu nr 38, przedszkolu nr 32, przedszkolu nr 9 oraz przedszkolu nr 7. System monitorujący i optymalizujący zużycie energii cieplnej i elektrycznej zostanie zainstalowany w przedszkolu nr 47, Szkole Podstawowej nr 15, Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2, Gimnazjum nr 5 oraz Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2.